Nie ma nic gorszego niż latem stać przy gorącym piekarniku, żeby przygotować deser. Dzień dobry, ja się nazywam Agnieszka Jasińska i w dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak przygotować deser, który prawie robi się sam. Jeżeli chodzi o przygotowanie i użycie składników, to ja korzystam z naszych sezonowych nektarynek, ale możesz tutaj użyć moreli bądź brzoskwini, w zależności od tego, co lubisz. Do przygotowania tego deseru, który jest bardzo prosty, mamy tylko kilka składników, ale ważna jest ich jakość. Potrzebujemy pistacji. To są pistacje, które zmieliłam w młynku do kawy na takie drobne, drobne grudki. Do tego użyję tymianku. Ja nie lubię bardzo słodkich deserów, ale lubię przemycać w deserach właśnie taki delikatnie ziołowy posmak i właśnie tymianek dzisiaj mi w tym pomoże. Oraz dodamy kokos. Nie znam nikogo, kto nie lubi kokosu, dlatego te wiórki kokosowe będę zapiekała razem z moimi nektarynkami. A na sam koniec, kiedy nektarynki w tych wszystkich smakołykach się upieką, podam je z jogurtem i miodem. Do dzieła! Potrzebujemy nektarynki albo morele, tak jak Ci wcześniej wspomniałam. Przekrawamy je dookoła, tak żeby nożem dojść do pestki i spróbujemy, jeżeli są bardzo dojrzałe, to udaje się właśnie fajnie odkręcić. Nie musimy na tym etapie wyciągać pestki z tej drugiej połówki. W momencie, kiedy nektarynki się pieką, to ta pestka nam się poluzuje i sama nam wyjdzie. Układam je w blaszce. Piekarnik nagrzałam do 160 stopni. To jest taka optymalna temperatura, żeby te nektarynki nam się tak powoli w nim zapiekały i delikatnie karmelizowały. Nektarynki są ułożone w blaszce. Teraz posypię je pistacjami. Nie całymi, dlatego że część pistacji chciałabym użyć do podania na sam koniec po upieczeniu. Następnie wiórki kokosowe, tymianek, który bardzo się lubi właśnie z takimi owocami. Także tymianki, zioła, rozmaryn nie dodajemy tylko do dań wytrawnych, ale też świetnie się sprawdzają w deserach. I na sam koniec odrobinę miodu. Owoce same w sobie są słodkie, ale dzięki temu, że damy troszkę miodu, to jeszcze lepiej się skarmelizują. I tak przygotowaną blaszkę wsadzam do piekarnika nagrzanego na 160 stopni na około 15 do 20 minut, do momentu, kiedy nektarynki będą miękkie i soczyste, tak żeby podać je z jogurtem.
15 minut minęło, idę zobaczyć, jak się miewają moje nektarynki w piekarniku. Są zarumienione, kokos już jest delikatnie złoty, pora je wyciągnąć. Jak widzicie, jeszcze tutaj skwierczy, miód się idealnie skarmelizował. Jakie podać i jakie nakładać? Jako że deser zrobił się prawie sam, nakładamy do miseczki jogurt. Ja bardzo lubię jogurt grecki, on ma gęstą konsystencję, jest delikatnie kwaskowaty. I do tego dodajemy nektarynkę. Na samą górę posypujemy jeszcze raz pistacjami oraz jeszcze raz odrobiną kokosa, a całość oblewamy delikatnie miodem. Ekspresowy deser do zrobienia w 15, no może 20 minut. Jak widzisz, nie trzeba stać w kuchni, nie trzeba wyrabiać ciasta, a można najbliższych poczęstować czymś pysznym. Życzę Ci smacznego i zachęcam Cię do zasubskrybowania mojego konta Kulinarne Nawigacje.